A dziś, słuchajcie, przyszła do mnie paczka chrupki nowej paszy, bo do tej pory moje alpaki jadły taką paszę. I żadna firma mi za to nie płaci, niestety. Natomiast chcę wam powiedzieć, że pierwsza rzecz, która mi się bardzo spodobała, to jest opakowanie. Natomiast zacząłem to rozcinać bez was i muszę wam powiedzieć, że mega, mega ładnie pachnie ta chrupka, więc jestem ciekawy, czy będzie to ta pasza smakowała naszym alpakom. Skład chemiczny porównamy za moment i te wszystkie witaminki w kontekście do platinu i zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy datę przydatności, datę wytworzenia. No to ma 4 dni niby. Wykorzystać przez 6 miesięcy od daty wytworzenia. No to chyba ma dłuższy, bo tam ma chyba 3 miesiące tak standardowo, ale tego nie jestem pewien. Nieważne. Zaraz otworzymy i pokażę wam, jaka jest różnica w środku. No i w środku wiedziałem, że będzie tak kolorowo. I to jest zupełnie co innego. Jest rzeczywiście inaczej. Inna jest ta konsystencja. Na razie będziemy im to mieszać, bo ta pasza była taka po prostu jednolita. Do tego dodawałem lucernę, czasami wysłodki, ale był o tym odcinek. Podlinkuję tam na górze, masz taką informację pewnie i co, jak karmię swoje alpaki. Tu widzicie jeszcze jakieś inne dodatki i takie różne dziwne maści, wszystko. Natomiast o tym później jeszcze gdzieś były takie inne dodatki witaminowe, ale to na razie tego nie stosuję, więc nie nagrywam. No pachnie super. Ile tego jest? 20 kilo? 20 kilo. Ten też jest 20 kilo. O! Też jest 20 kilo. No. No i ta jest zapakowana w taki powlekany folię. Po prostu od środka jest folia, a tu jest odwrotnie. Folia jest na zewnątrz, jest papier, czyli tak jakby fajnie chyba tam było, ale tu jest tak jakby papier. No nie wiem, nieważne. Ale przyszło coś jeszcze, zaraz wam pokażę. Zobaczymy, czy to będzie działać. O, i przyszła jeszcze do mnie taka lampa. Zobaczymy, co to jest warte. Bo na razie najskuteczniejszą opcją to jest tradycyjny lep na muchy. Zamówiłem tu też takie jakieś dziadostwo. Natomiast to wygląda na trochę takie chińskie urządzenie.
Pachnie właśnie jak chińskie urządzenie. Cena też była odpowiednio na chińskie urządzenie. Zaraz to idę zamontować w alpakarni i zobaczymy, co z tego będzie. O, i tak wygląda ten sprzęt. Zróbmy próbę. I tak to się świeci. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w nocy. I przede wszystkim zobaczymy rano, czy tu się zbierają muchy. Bo jak na razie to już są trochę stare, ale zobaczcie, jakie skuteczne. Takie chamskie, brzydkie, ale dobre rozwiązanie. No i to tyle dzisiaj. Chłopaki jedzą świeżo przywiezioną trawkę i tyle. No i dziękuję i pozdrawiamy z domostwa Alpak. Cześć.